To historia rodem z komedii. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dwudziestopięcioletni kenijski szachista Stanley Omondi postanowił spróbować szczęścia w turnieju szachowym dla kobiet. Tym samym wpadł na plan rodem z kreskówki. Przebrał się w nikab, zasłonił oczy dużymi okularami i poszedł na turniej incognito. W Kenii, gdzie ponad dziesięć procent społeczeństwa to muzułmanie, początkowo nikomu nie wydało się to podejrzane. Ale jak podaje B B C, organizatorzy szybko zaczęli zauważyć szczegóły, które nie pasowały do całości. Zawodniczka grała zbyt dobrze jak na debiutantkę, wyeliminowała kilka mocnych rywalek, co samo w sobie wzbudziło zdziwienie. Do tego dochodził fakt, że cały czas milczała i miała na sobie męskie buty. Po czwartej wygranej partii nie dało się już tego zignorować. Organizatorzy skonfrontowali się z Omondim i ten przyznał się do oszustwa. Co ciekawe, był dość znanym graczem. Wyjaśnił, że potrzebował pieniędzy, a nagroda za pierwsze miejsce wynosiła równowartość dziesięciu tysięcy złotych. Teraz grozi mu czasowy zakaz udziału w zawodach. Nie wiem jak wam, ale mi cała ta historia przypomina jeden z odcinków bajki Świat według Ludwiczka.